Aha, gościu mnie zgrifował. Swojego TCK postawił tutaj.
Mhm.
Na chuj mnie gonisz, cwelu pierdolony cipę.
Czekaj ty Polaku, robaku jebany, chodź tu dam ci coś.
Chuj ci w pizdę.
Czego tak brzydko mówisz, co?
Dobra, daj. No bo już kurwa 18 raz mnie zabijają. No i widzisz, kurwa, no i widzisz.
No to chodź, 19 cię zajebie.
Pierdalaj.
Nie chce mi się biegać, ty na razie spierdalasz.
Kurwa, nic nie mam, czego nie rozumiesz.
Ale ja chcę twoją dupę, chodź tu.
Tobie spróbuję gdzieś.
Chcę twoją dupę, dawaj. Masz fajną dupcie, chodź tu.
Ej, ty, solo duo trio to jest, ja gram tu z ziomkiem, nie chcesz się dołączyć?
Jezus Maria.
A ja już jednego gościa mam. No daj mi twoją dupę, no.
No to chuj z tym twoim no zostaw mnie, kurwa!
No chodź.
Zostaw mnie!
No chodź, taką fajną białą dupę masz.
Proszę, no. Proszę. Podnieś się, chuje. No,
O
No co ci?
super jesteś.
tak, te 15 klota tego potrzebowałem. O, ale ty śliczny jesteś.
No weź mnie chociaż podnieś. Zostaw mnie.
Czemu molestujesz dzieci?
Daj mi buzi, to cię podniosę.
Zostaw.
Czemu ty molestujesz dzieci w grze?
A już cię podnoszę. Na razie. <laughs>
Ja pierdolę.
O ja pierdolę!
Czemu ty molestujesz dzieci? Czysto pod bazą, bo chcę wracać.